Cześć dzieciaki, chwała Bogu. Otwórzcie sobie proszę razem ze mną 10 rozdział Ewangelii Jana i będziemy dalej czytać ten fragment. Ale zobaczcie, że Jezus wzbudza skrajne emocje, to znaczy przeróżne. On nie był grzeczny, żeby się podobać wielkim tego świata, tylko on był prawdziwy. I wy zawsze również bądźcie prawdziwi i głoście Boże Słowo. Postępujcie w zgodzie z Bogiem, który mówi w waszym sumieniu, w zgodzie z Jego Słowem, tak jak Jezus. I wokół was również będą skrajne emocje. Jedni będą was lubić, inni będą mówić, że jesteście szurnięci, jeszcze inni nie będą chcieli z wami gadać, a inni będą was podziwiać. I pamiętajcie zawsze, że tak samo było z Jezusem i że zawsze warto iść drogą prawdy, bo to jest jedyna droga, a tą drogą jest Jezus Chrystus. I abyście byli zbudowani, kiedy znosicie różne trudności z tego powodu, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Jezus powiedział do nich to wszystko, co czytaliśmy wczoraj i przedwczoraj. I od 19 wersetu czytamy tak. Wtedy znowu nastąpił rozłam wśród Żydów z powodu tych słów. I wielu z nich mówiło: ma demona i szaleje, czemu go słuchacie? Inni mówili: to nie są słowa człowieka mającego demona. Czy demon może otwierać oczy ślepych? I zastanawiali się. I dalej, była wtedy w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni, a była zima. I Jezus przechadzał się w świątyni w przedsionku Salomona. Wtedy Żydzi obstąpili go, czyli go obeszli i zapytali: jak długo będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Chrystusem, powiedz nam otwarcie. A Jezus im odpowiedział: powiedziałem wam, ale nie wierzycie. Dzieła, które wykonuję w imieniu mego Ojca, one świadczą o mnie. I oni nie uwierzyli w Jezusa, dlatego że nie chcieli w Niego uwierzyć, bo to wymagało od nich zmiany całego życia i postępowania. Musieli się nawrócić, a oni kochali pieniądze, kochali pierwsze miejsca w synagogach, kochali pozdrowienia na rynkach i powłóczyste szaty, w których chodzili. I dzisiaj jest identycznie. Kiedy człowiek jest prawdziwy, to jest odrzucany przez tych, którzy sprawują jakąś władzę w tym świecie. Ale ty bądź taki jak Jezus. Zobaczcie, co on dalej mówi. Jezus im powiedział: powiedziałem wam, że jestem Chrystusem, a nie wierzycie. Dzieła, które wykonuję w imieniu mego Ojca, one świadczą o mnie.
Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec, jak wam powiedziałem. Moje owce słuchają mego głosu i ja je znam, a one idą za mną. I ty bądź owcą Chrystusa i idź za Nim, aby On cię znał i abyś ty znał Jego. A ja, mówi Jezus, daję im życie wieczne i nigdy nie zginą, ani nikt nie wydrze ich z mojej ręki. I to życie wieczne już teraz jest w nas, ponieważ dostajemy Ducha Chrystusa, który w nas żyje i przeżywamy głęboką więź, przyjaźń i społeczność, którą mamy z Ojcem i z Jego Synem, właśnie Jezusem Chrystusem. I nigdy nie umrzemy. Kiedy to ciało umrze, zmartwychwstaniemy z Chrystusem i będziemy wiecznie Go oglądać twarzą w twarz. Teraz natomiast postępujemy w wierze, to znaczy nie widzimy Go, ale wierzymy, że On jest i doświadczamy Go przez Słowo i przez Ducha, którego nam dał. I zobaczcie, Jezus mówi bardzo konkretne rzeczy. Moje owce słuchają mego głosu. I o to chodzi. Ci, którzy należą do Jezusa, słuchają Jego głosu. I ja je znam, mówi Jezus, a one idą za mną. A ja daję im życie wieczne i nigdy nie zginą, ani nikt nie wydrze ich z mojej ręki. Należysz do Jezusa i On walczy o ciebie. Jesteś Jego. On się o ciebie troszczy. Nie musisz się niczego bać. Możesz Mu całkowicie zaufać, a On przeprowadzi cię przez wszelki ogień i wszelką wodę, przez wszelką trudność. Tylko Go nie puszczaj, bo On nigdy nie wypuści cię ze swojej dłoni. Mój Ojciec, mówi Jezus, który mi dał te owce, większy jest od wszystkich i nikt nie może wydrzeć ich z ręki mego Ojca. Nikt. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Wtedy Żydzi znowu porwali kamienie, aby go ukamienować. Więc znów widzimy skrajne emocje. Jezus powiedział do nich: ukazałem wam wiele dobrych uczynków od mego Ojca. Za który z tych uczynków mnie kamienujecie? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie kamienujemy cię za dobry uczynek, ale za bluźnierstwo. To znaczy, że ty, będąc człowiekiem, czynisz samego siebie Bogiem. Jezus im odpowiedział: czy nie jest napisane w waszym prawie? Ja powiedziałem, jesteście bogami. Jeśli nazwał bogami tych, do których doszło Słowo Boże, a Pismo nie może być naruszone.
To jakże o mnie, którego Ojciec uświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz, bo powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeśli nie wykonuję dzieł mego Ojca, nie wierzcie mi. A jeśli wykonuję, choćbyście mnie nie wierzyli, wierzcie uczynkom, abyście poznali i uwierzyli, że Ojciec jest we mnie, a ja w nim. Znowu więc usiłowali go schwytać, ale wymknął się im z rąk. I ponownie odszedł za Jordan na miejsce, gdzie przedtem Jan chrzcił i tam przebywał. A wielu przychodziło do niego i mówiło: Jan wprawdzie nie uczynił żadnego cudu, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdziwe. I wielu tam uwierzyło w niego. A więc widzicie, Słowo Boże nie może być naruszone. Ono jest prawdą i zawsze się wypełni. Ojciec i Chrystus są jedno. Bądź Jego owcą, krocz za Nim krok w krok, niezależnie od tego, co cię spotyka. On jest potężny, On cię zbawił i On wskrzesi cię z martwych, wzbudzi cię z martwych, a dziś da ci swego ducha i będziesz doświadczał prawdziwej więzi i relacji z Bogiem, który jest wszystkim. I nie martw się tymi, którzy najgłośniej krzyczą, którzy nawet biorą jakieś kamienie do rąk. Oni w obliczu Boga są malutkim prochem, bo Bóg jest wszechmogący. I nikt nie jest większy od naszego Ojca, którego mamy przez Jezusa Chrystusa, naszego Ojca, który jest naszym Bogiem, Stwórcą i Panem. Zawsze o tym pamiętaj. Zawsze wierz Jezusowi. Zawsze idź za Nim krok w krok i zawsze Go wybieraj, bo On jest wszystkim i On sam wystarczy. Ojcze, dziękuję Ci, że dałeś nam swego Syna. Dziękuję Ci, że nas prowadzisz. Proszę, odważnie mów do nas, byśmy szli za Tobą krok w krok. Ty jesteś wszystkim. Ty sam wystarczysz. Dziękujemy Ci, Boże, że nas ukochałeś i że przyszedłeś do nas, że wyciągnąłeś nas z bagna i że prowadzisz nas drogą swojej światłości. Przez naszego Pana i w naszym Panu, Jezusie Chrystusie. Dziękujemy. Amen. Kochani, przeczytajcie sobie jeszcze raz ten fragment. On jest bardzo konkretny i zostańcie z Bogiem. Porozmawiajcie z Nim. Życie wieczne jest tylko w Jezusie Chrystusie. Oddajcie Mu siebie bez reszty. Amen.